Przychodzę dzisiaj do Was z najnowszą książką Bena Millera. Wiem, że bardzo, bardzo lubicie książki tego autora, aktora. On jest też naukowcem normalnie. Kiedyś przeprowadzałam z nim wywiad a propos pierwszej książki, która została wydana w Polsce, czyli o chłopcu, który zniknął świat. To są wszystko książki pod moim patronatem. Wydaje je wydawnictwo Wilga. Najnowsza to jest o chłopcu, który stał się psem. Ale słuchajcie, jest jeszcze o dziewczynce, która wpadła w baśń i taka świąteczna, jak poznałem świętego Mikołaja. Zrobiła się z tego już całkiem fajna kolekcja, a my dzisiaj zaglądamy do najnowszej. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast Nie tylko dla mam. A a propos dzieci i młodzieży, to właśnie dzieci Bena Millera są taką inspiracją do tworzenia bohaterów w poszczególnych książkach. On ma trójkę dzieci, każdy tytuł jest napisany z myślą o konkretnym dziecku. Tutaj na przykład jest jego córka, tutaj jest jego młodszy syn, tutaj jest starszy syn, więc te postacie czasami się gdzieś tam spotykają w tych książkach, choć można je czytać zupełnie osobno, bo to nie jest, wiecie, jedna historia i jedna seria, to są zupełnie osobne historie, tylko po prostu czasami tak jest, że na przykład bohater w tej książce ma siostrę i brata, jak na przykład dziewczynka z tej książki, więc to są takie smaczki autorskie. I ten pies Północ, pamiętam wywiad z Benem Millerem gdzieś tam oglądany i on mówił, że no tak, o swoim psie również napisałem, więc myślę, że Północ, czyli pies, który tutaj występuje i w którego zamienia się nasz główny bohater George, może mieszkać u Bena Millera w domu, może tak być. A historia jak zawsze jest magiczna. To są książki dla dzieci powyżej 7-8 roku życia. Zwłaszcza, że zobaczcie, obrazków wcale tutaj nie ma jakoś szczególnie dużo, jest dosłownie kilka czarno-białych. Natomiast sama historia jest mega wciągająca. Więc tak, mamy tutaj George'a, który mieszka ze swoim tatą przy takiej posiadłości, bo tato opiekuje się, nadzoruje, więc mieszkają w stróżówce, a ta posiadłość należy do Lady Jane, która nie zawsze tam mieszka. Ona po prostu tam przyjeżdża i dzięki temu właśnie, że tata George'a się tak opiekuje wszystkim, może przyjechać i wiedzieć, być pewna, że no wszystko tam jest dobrze, wszystko tam jest zadbane. Ona ma córkę Coco, z którą George się praktycznie wychowywał. Kiedyś one częściej tam bywały, więc jak teraz przyjeżdżają, no po prostu są kumplami, znają się bardzo dobrze. I tym razem niespodzianka jest taka, mama Coco, Lady Jane, wyszła za mąż. Tak na spontanie można powiedzieć, zupełnie niedawno. Nie była to jakaś długa znajomość. I zarówno Coco, jak i tata George'a, jak i sam George Oni mają pewne podejrzenia co do tego właśnie nowego męża. On im się wydaje jakiś taki szemrany. Oczywiście Lady Jane jest zakochana i ma tak trochę klapki na oczach, więc jest w stanie wiele usprawiedliwić. Nowy mąż o imieniu Clive jest też magikiem. Dużo rzeczy, które mogłyby być podejrzane, można wytłumaczyć tym, że on ćwiczy do sztuczek, no jakby da się to wszystko ograć, ale pewnego dnia za sprawą magicznej fontanny, która znajduje się na terenie tej posiadłości i właśnie tego Clive'a, który mu bardzo, bardzo zależy na wydobyciu tej magii, staje się tak, już nie będę tak dokładnie opowiadać, no bo nie chcę Wam zepsuć całej frajdy, ale jest taki splot okoliczności, że zaklęcie zostaje rzucone niechcący na George'a i na psa Północ. Oni zamieniają się ciałami. I to jest taki dosyć znany wątek, myślę, z filmów i ogólnie z twórczości takiej literackiej, gdzie właśnie mamy zamianę ciałami i nagle George jest psem i nagle Północ jest chłopcem dosłownie. No trzeba to odkręcić. Ale oprócz tego jest też wątek tego Clive'a podejrzanego, ma niecne zamiary, no już powiem tak wprost, więc dzieciaki i pies muszą tutaj bardzo mocno kombinować, żeby rozwikłać całą tę zagadkę. A jest to o tyle trudne, że Północ, czyli ten pies, jak zamieniła się w chłopca, w człowieka, jej się to bardzo podoba. Ona nie ma jakiejś takiej szczególnej motywacji, po pierwszym takim szoku oczywiście, żeby wracać do dawnej postaci, bo jako człowiek może robić co chce, może jeść co chce, to jest bardzo ważne dla Północy, może chodzić gdzie chce, no po prostu uważa, że jest lepiej. No z kolei George jest w bardzo dużym kłopocie, ale jako ten pies ma większe szanse wykombinować, co Clive ma na sumieniu i sprawdzić, no bo też psa nikt nie będzie podejrzewał o to, że coś rozumie, różne machlojki, nie jest aż tak podejrzany jak gdzieś tam chłopiec chodzący po posesji, więc ta zamiana ma swoje plusy oczywiście, no ale trzeba zrobić bardzo wiele, żeby to wszystko odkręcić. I tutaj właśnie odkręcamy. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tej historii. Spodoba się dzieciom, które no lubią taką nutkę magii i bardzo lubią wymyślać sobie, a co by było gdyby, bo tutaj właśnie na tym bazujemy. Co by było, gdybym zamieniła się w psa i jest cała zbudowana historia. No jest też magia, jest też przyjaźń, jest też relacja między George'em a jego tatą i oczywiście, że jest relacja między Clive'em a jego nową rodziną. Jest tu dużo do zbadania i zdecydowanie nikt się nie będzie nudził. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o takim pomyśle na książkę.